No, proszę Państwa, jesteśmy w domu pod Gawronem. Tutaj widać, Misiek sobie u, u, usłał fajne siedzenie, u góry wszystko widzi. A my dzisiaj, proszę Państwa, co my robimy? My tu, proszę Państwa, dzisiaj grillujemy. O, tam grill już y, zgasiłem. I co tam y, smacznego macie dzisiaj, chłopaki?
Kiełbasa.
Z grillka, tak jest.
Kiełbasa i półbasa?
Tak.
Półbasa to później, bo przy pracy się nie pija. A pani co, smakuje ta kiełbasa?
Smakuje.
Skąd pani tą kiełbasę przywiozła?
Ze sklepu.
Ale, ale jaka, jaka to jest kiełbasa?
Śląsk.
A Śląsk, ze Śląska pani ją przywiozła. Aha. No tak. A pan ten z Nowego Jorku, jak pan ma na imię, ten, to zapomniałem.
Jerry.
Jerry. Panie Jerry, a jak tam kiełbasa polska ze Śląska smakuje?
Dobra, lepsza niż Ameryce.
Lepsza jak w Ameryce. A, a Białorusin nasz Siergiej co powie? Smakuje?
No my też, my też, my, tak, my też polską kiełbasę jemy.
Smakuje tę kiełbasę? A to tam do was dowożą?
A jak?
Ale przecież granica jest nieszczelna.
No niby jest nieszczelna, dla tych, kto ma być nieszczelna, to jest nieszczelna.
O, piknik tu mamy, widzicie? Piknik, bo to jest taki piknik. Proszę Państwa, ale co ja bym tu dużo nie gadał. Jesteśmy w Gdańsku, w domu pod Gawronem. O, Gawron tam siedzi, nie odlatuje cały czas. No i Bocian tu też jest, bo tu drugi dom pod Bocianem siedzi naprzeciwko. No.
Podgląda na...
Kunegunda oczywiście już najedzona, bo ona dba o linię, on za dużo nie je. Generalnie tam stoi, dostała jeszcze szablę, bo, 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 bo ma tylko karabin maszynowy, to za mało, ma szablę w dłoń. No tam pod, pod szyją na razie wisi. Teraz panie, panie, panie Białorusin, a jak tam się sprawy mają na Białorusi teraz? Przechodzą przez tą granicę waszą te, te uchodźcy, czy nie przechodzą już?
Znaczy...
Coraz mniej chyba.
Przechodzą, tylko teraz przez Ukrainę.
Czasami się... A, oni tam poszli przez Ukrainę i tamtędy poszli. No i po cholerę nam było ich tutaj nie wpuszczać, jak oni se poszli przez Ukrainę. I teraz pociągi, panie, słyszał pan z Nowego Jorku, że pociągi w Polsce Ukraińcy wszyscy mają za darmo?
Tak, za darmo wszystko mają.
A wy z Nowego Jorku nie macie.
A my nie, my musimy płacić.
W dolarach.
A, a w dolarach, w centach.
To za, za Pendolino.
A w Gdańsku wszystko za darmo dla Białorusi jest. Wszystko za darmo.
A to ja widziałem, proszę pana, bo teraz pani Dulkiewicz to jest właśnie korzenie ma z Białorusi, z tego, nie z Białorusi, tylko z Ukrainy. To ona nawet na tramwajach flagi ukraińskie powywieszać kazała i jeżdżą tramwaje ukraińskie i, i też za darmo mogą wozić. A pani czy, czym jeździ? Rowerem czy, czy czym?
Tramwajem.
Tramwajem, aha, z białoruską flagą oczywiście na górze.
Z Polską, z Polską i Białoruską.
Aha, czyli gdzie my jesteśmy? W Polsce czy na jaką białoruską? Z, z ukraińską, co pani gada?
Z, nie, no z ukraińską mówiłam.
No to pani mówi, że z białoruską. Niech pani nie ściemnia. Proszę panią, flagi są ukraińskie i polskie, bo my jesteśmy pół Ukraina, pół Polska już. No właściwie więcej Ukraina jak Polska. O, tak, ja bym tak powiedział. Co Kunegunda na to? Nic nie mówi, za nie mówiła.
No to smacz.
Niedługo będziemy mieli nie biało-czerwoną flagę tu w Polsce, tylko będą cztery kolory.
A, tylko będziemy... Jakie kolory będą?
Żółta, nie, żółty, niebieski, czerwony i biały, nie?
A, to będziemy mieli taką flagę specjalną, tak już takie plany są, żeby mieć e, e, flagę polsko-białoruską wspólną, taką, że po co...
No. No. Ukraińską.
A, przepraszam, ukraińską, bo ja ciągle patrzę, Siergiej, że ty z Białorusi, a ty, ty jednak popierasz tą Ukrainę. Ale, ale zaraz, zaraz, ale to jak tam będzie? Pójdą te wojska z Białorusi do, do Ukrainy, czy nie? Nie, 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 nie.
Nie pójdą. Wszystko zależy od Putina.
No tak, ale no ten mówi, że...
Jeżeli...
Łukaszenko mówi, że nie da. Nie pozwoli.
Nie da, ale jeżeli Putin będzie wygrywał na Ukrainie, to da.
A, a to będzie musiał. Nie, bo...
Nie, bo on będzie trzymał tam, gdzie, gdzie wygrywają.
Gdzie wygrywają? Aha, on taki jest. On jest obrotowy, po prostu. Tak jak w Polsce jest taka partia P S L obrotowa. Jak jest ta u władzy, to jest przy tej y, tam języczkiem uwagi, a jak jest ta, to jest tutaj. No taka ta polityka, tu samoloty już latają. Proszę Państwa, generalnie y, y, ja widziałem...
On jest podobny do Leszka Wałęsy.
Jakiego Leszka? Lecha. To nie jest Leszek, to jest Lech.
Tak.
Lech, Czech i Rus był.
Tak. Jestem za, nawet przeciw, tylko nie wiem, o co chodzi.
A to nie, bo on nigdy nie wiedział, o co chodzi, ale zawsze mu podpowiadali. Byli tacy szuflerzy, co mu...
Ale był z jednej i z drugiej strony.
Co, ale zawsze mu podpowiadali. Miał takiego Wachowskiego, o, co kapciowego, co mu donosił.
No tak samo teraz
No.
Kapciowy.
Łukaszenka.
A teraz on, on, a kogo ten Łukaszenko ma? Kapciowego też?
Jest na tej samej zasadzie. Jestem za, nawet przeciw, tylko nie wiem, o co chodzi.
Aha, no rozumiem. No dobra, a my wiemy, o co chodzi, będziemy jedli smacznego. Nie będę panom przeszkadzał, bo to jeść to trzeba spokojnie. Nie będziemy się denerwować, ale jak słyszeliście, chciałem powiedzieć, tutaj są takie propozycje, żeby flaga była czterokolorowa, czyli czerwona, niebieska, żółta i biała. O, te cztery kolory, cztery kolory, gramy w cztery kolory?
No.
Gramy w cztery kolory. Ahoj, pozdrawiamy wszystkich na, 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 na Ukrainie i na Białorusi też. No i szczególnie pana Łukaszenkę, no, żeby nie dał się sprowokować i wojska nie wysyłał. Pozdrawiamy ciebie, Łukaszenka, też. Ahoj. No a Putina to już nie pozdrawiamy, bo oni go wszyscy pozdrawiają w całym, wszystkich mediach. Dziękujemy bardzo. Cześć.